Hej, witam Cię. U mnie troszeczkę deszczyk, więc postanowiłam coś do Was pogadać. Hejka, witam Was, Wasza kumpela. Rozsiadam się u Was na kanapie. No i zaczynamy. Ja bardzo lubię kobiety, więc lubię, lubię poruszać temat nasz, taki kobiecy. I tak mi się dzisiaj nasunęło, skoro jest taka pogoda. Raz jest słońce, raz jest deszcz, raz jest zimniej, raz jest cieplej. I czasami słyszymy takie określenie, że kobieta jest jak pogoda. Zmienna, ma swoje humory i nastroje i tak dalej. Kochani, czy to dobrze, czy to źle? Pomyślcie chwileczkę. Ja uważam, że kobieta powinna być zmienna. Dlaczego? Bo będziemy jak flaki w oleju, nudne, bo będziemy jak potrawa, którą jemy przez tydzień, bo będziemy jak ubranie, które nosimy naokoło to samo i nam się tak znudzi, zemdli, opatrzy i od razu robi się tak jakoś niefajnie. Jesteśmy takie bez energii, bez ochoty do życia, bez radości, bez uśmiechu. Wiecie, o czym mówię? Kobiety. Kobieta musi być zawsze inspiracją, zaskakująca. Ja mówię, nie, myśl, nie myślimy o innych, tak? A jak komuś dogodzić, jak kogoś zaspokoić, jak kogoś zaciekawić. Nie. My mamy być inspiracją dla siebie. My mamy tam wewnątrz myśleć, kim chcemy być, jakie chcemy być w danym dniu, w danym miesiącu, w danym roku. Kochani, nie możemy być jednakowe. Jeżeli jesteś, powiedzmy, mamą, rodzicem, żoną, no to twoja rola się nie kończy na tym. Kochane kobiety, nie zapominajcie, że ty masz jak w teatrze przeróżniste role. Dzisiaj jesteś mamą, za chwilę kucharką, to jesteś sprzątaczką, za chwilę jesteś bizneswoman. Za chwilę jesteś sexy kobietą na romantycznej kolacji, za chwilę jesteś w plenerze i czujesz się jak młoda dziewczyna, która przemieszcza się, rozwiewając jej włosy, wiatr, głowa w chmurach, uśmiechnięta. Kochane dziewczyny, i masz się czuć tak do danej sytuacji.
A nie, że jesteś jedna, jednolita, zamknięta, zaszufladkowana, wypunktowane punkty, bo teraz tak, jesteś mama, jesteś żona i koniec, cyk, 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 będą ci odcinać po kawałeczku tą taśmę, jak w wojsku, kiedy czekają do rezerwy, wiecie, tak z centymetra im się sami sobie ucinają te dni, żeby było im coraz szybciej do wolności. Kochane dziewczyny, nic nam się nie zmniejsza, nic nam się nie ucina, nic nam się nie zabiera. Nikt nie ma prawa nam tego zabierać. Czy jesteś y, dziewczyną, czy panienką, czy mamą, czy babcią. Jesteś wciąż tą samą kobietą. Twoja dusza jest wciąż taka sama. Często są takie określenia, y, bo gdzie jest ta granica, kiedy jest jeszcze młodość, kiedy zaczyna się starość? Ja uważam tak, że staruszką możesz być w wieku czterdziestu lat i młodą kobietą w wieku siedemdziesiąt lat. Nie ma tu granic. Granice mamy w głowie i my sobie je robimy. Też takie stereotypy, określenia, że jak już jesteś starsza, to już nie możesz krótszej spódniczki, już gdzieś ci dekolciku nie można, bo coś tam, bo coś tam. Ale kto ci to powiedział? Oczywiście ty sama. Jest wiele kobiet, które się tak zaszufladkowało, które się tak zasiedziało w domie, w domu na pupie, które, jak ja zawsze mówię, pralka wirnikowa. I kręcimy się w kółeczko, i kręcimy. I kiedy taka kobieta nagle widzi swoją rówieśniczkę na ulicy, patrzy się na szczęśliwą kobietę, radosną z blaskiem w oczach, kiedy idzie zamaszyście, kiedy widać w niej ten seksapil, tą radość, tą kobiecość, kiedy ma nawet krótszą spódniczkę i ten dekolcik, i już kogoś to boli i razi. I będzie ci taka kobieta mówiła, no nie, no tobie to już nie wypada. Halo, chwileczkę. Gdzie jest napis? Gdzie jest zakaz? Gdzie jest tabliczka? Gdzie jest informacja? Ja ci teraz powiem. Nawet stylistki, youtuberki mówią, jak ktoś się pyta, jaka stylizacja, co, jak uczą kobiet, jak się mają ubierać, jeżeli ktoś chce iść w tą stronę i chce być taki trochę, wiecie, na topie, chce się ubierać tak, jak powinien, też mówią, są miejsca, sytuacje, jak się czujesz, nie patrz, że masz niefajne nogi, że coś masz niefajnego, skoro czujesz tą rzecz, którą lubisz, kochasz, chcesz być w tym kolorze i to rezonuje z tobą, to jest twoje, nie możesz się ograniczać. Jeżeli czujesz, że ta długość spódniczki rezonuje z tobą, To jest okej. Ja sama wiem. Mi nie pasuje, znaczy nie w tym sensie, że nie pasuje, że ja sobie wymyśliłam, ale faktycznie taka długość, taka długość, płaskie buty, ja wyglądam okropnie. Już obiecałam sobie i tak wiele razy mówię do znajomych, bo jak ja mówię, że nie cierpiałam kiedyś nóg, to dużo takich jest, a zdziwienie, buzie otwierają, jak to, co ty opowiadasz? I takie komplementy, że mam fajne nogi, tak, kochani. Ale jak ja pokażę wam, jaka była kiedyś moda i dlaczego ja tak uważam, i, i nagram wam filmik, bo myślałam, że zrobię zdjęcia na Facebooku, ale chyba też taki filmik, jak będę miała kiedyś ochotę i czas, to wam pokażę dwie stylizacje, dlaczego kiedyś nie lubiałam swoich nóg i, i ktoś wreszcie zrozumie, dlaczego ja wolę mieć krótką spódniczkę, dlaczego uwielbiam spodenki, a nie taką czy taką, bo mnie już równo z kolanami robią się kaczkowate, brzydkie nogi, po prostu ja tego nie cierpię. Dlaczego mam robić coś, czego nie cierpię, tylko żeby się przypodobać jakiejś pani na ulicy albo pani, która w ogóle mnie nie zna i ogląda mój filmik i, i się dziwi, że ja mogę tak się ubierać czy chodzić. A pewno, że mogę. Ja to cały czas będę podkreślać. Będę chodzić dotąd, dopóki moja dusza tego będzie pragnęła. Więc, kochane kobiety, ubiór też jest ważny. Ale tak jak mówię, idziesz sobie gdzieś na potańcówkę jakąś fajną, gdzie są młodsze osoby, powiedzmy twoje grono, możesz sobie wskoczyć w spodenki, tak jak ja ostatnio sobie krótkie spodenki, takie jak te, no nie skórzane, bo, bo mnie może jest, nie wiem czy stać czy nie, ale nie mam takiej potrzeby z dermy. I kozaki miałam się i czułam się świetnie, bo sobie je kupiłam, chciałam sobie je wykorzystać. Ale wiadomo, jak pójdziesz sobie do przysłowiowego kościoła, to nie ubierzesz się w te spodenki i w takie kozaki. Ale jak idziesz z kumplami znowu na jakąś kawkę, to możesz sobie się tak ubrać. Jak idę ze swoją połówką, to mogę sobie trochę seksapilu użyć, tak? Ale jak idę na, powiedzmy, na jakąś rozmowę w sprawie pracy, to wiadomo, że muszę ubrać się inaczej, że nie wyskoczę wtedy z dekoltem, w krótkiej spódniczce i nie będę taka, wiecie. Więc zależy to od miejsc. Jak idę nad jezioro, to mogę sobie w spódniczko, sukience wskoczyć, mogę, bo mi wygodnie jest na rowerek nogę zarzucać, krótkie spodenki, bluzeczka na szeleczkach, mogę być tą małolatą tak zwaną, tak? A nie znów starszą panią. Część osób robi błąd, Dlaczego? Bo ma czterdzieści lat, Boże, to jest młoda dla mnie dziewczyna w kwiecie wieku. A ona już się kieruje do pani po pięćdziesiątce do sklepu i ubiera się już te sukienki i buty. Wiecie, ja wiem, że nie każdy może chodzić na obcasach. Ja też teraz w większości chodzę w płaskich, co kiedyś było dla mnie nie do pomyślenia, ale więcej używam rowera, szybciej biegam, większą przestrzeń zaliczę, jak lecę na miasto, więc chodzi mi o to, że jestem w stanie szybciej się przemieszczać i o to mi chodzi, niż w tej szpiletce sobie tam iść. Ale uwielbiam oczywiście obcasy i szpileczki i tak dalej, bo one są takie magiczne, stajemy się takie, wiecie, takie typowo już piękne kobiece. Więc kochani, jak ktoś ubiera jakieś obcasy dla starszej pani, no to sam but cię już postarzy. Jak ubierze się po pięćdziesiątce, wiadomo, tam już fason ubrań jest inny. Więc ja nie chodzę do tych sklepów. Chodzę cały czas po innych sklepach, więc niezależnie ile mam lat, a mam już trochę, więc ja dalej będę chodziła tutaj do końca moich dni. Ja nigdy nie pójdę do sklepu pani po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce czy tam, bo mnie to nie kręci, ze mną to nie rezonuje. Żeby mi pół sklepu ktoś dał w prezencie, zapakował, proszę kobieto, weź, to jest twoje, ja tego nie chcę. Więc dziewczyny, ubiór jest ważny, naprawdę jest ważny. I w jakimś tam wieku nie bójmy się ubierać, nie bójmy się trochę wystylizować, nie bójmy się trochę tego dekolciku, nie bój się, ktoś powie, już mam grube ręce, grube nogi, to no i co? Ty to widzisz, ktoś to nie widzi. Ubierzesz sobie fajną bluzeczkę z jakimś rękawkiem opadającym, tutaj jakąś fajną spódniczkę czy coś, która ci trochę zatuszuje. Wszystko można sobie ubraniem troszeczkę zatuszować, a najważniejsze jest to, że ty masz się dobrze czuć, bo ty masz ograniczniki w głowie. I teraz tak, kiedy ty masz ograniczniki w głowie i spotkasz jeszcze swoją sąsiadkę piętro niżej, która cię zmierzy, która cię coś powie, a jeszcze wiecie co, te panie są takie cudowne i będą ci tak mówić. A co twój mąż na to? Wiesz co, tak cię straszy. Ty jesteś jak pies na smyczy, wiesz o co chodzi. Ten mąż to cię prowadzi na smyczy. I ty nie możesz iść za daleko. On cię spuści z tej smyczy, ale on cię musi widzieć. No wiecie co? Jeżeli ta pani ma takiego męża, którego musi się bać, dla której on jest królem, który trzyma ją w ryzach, no to ja jej bardzo współczuję. Bo życie nie polega na tym, żeby jeden drugiego trzymał, jeden drugiego ograniczał, jeden drugiemu zabraniał żyć. Dla mnie to jest chore.
I ja tego nigdy nie będę popierać i nigdy się tym nie zgodzę. Jestem kobietą i nigdy bym sobie nie pozwoliła, żeby chłop mnie ograniczał, czy ja mam iść w takiej spódnicy, czy ja nie mam iść. A tak dla wiadomości tych pań, co się kiedyś mnie jedna pani zapytała pod moim filmikiem, jak ja sobie tańczyłam, co mąż na to. Mąż uwielbia mnie w miniówce, on nie cierpi, jak ja jestem w długiej sukience. Jak tylko idę na Sylwestra albo wesele, to on już z góry mówi, tylko nie w długiej sukience. No nie lubi mnie w długiej, no kochani. Więc yy, nie straszcie mnie mężem czy innych kobiet, bo co ten mąż ma do powiedzenia? Jesteś kobietą, chcesz tą bluzkę, chcesz te szpilki, chcesz te spodnie i sobie to po prostu kup i ubierz. I nie straszmy się partnerami, tak? I, i nie mówmy sobie, bo jesteśmy w tym wieku czy w tym wieku. A co ma to wiek do rzeczy? Ktoś ma super sylwetkę nastolatki, szczuplutki, zgrabniutki i on ma robi, i ta kobieta ma robić siebie starszą panią, tak? Tylko dlatego, że jest w pewnym wieku. Zobaczcie, jakie teraz są kobiety. Zobaczcie ze starych filmów. Kobiety w naszym wieku, czy czterdziestoletnie, były już jakieś były inne. Miały te budowy, sylwetki, fryzury, makijaże, one były takie już jakby starsze. Teraz w naszej epoce te starsze panie są jak młodsze. I też czasem się tak mówi, określa, ktoś mówi, o, jak ktoś o siebie dba i wiecie, taki jest, stara się być jeszcze młody i ubiera się tak fajnie, młodzieżowo i taka dewotka, bo inaczej to nie mogę nazwać, przepraszam za słowa, ale wiecie, aż to się ciśnie. Mówi takiej pani, bo ty chcesz być, bo ty nie chcesz być już stara i chcesz udawać małolatę, chcesz być młoda. Nikt nie chce udawać, tylko ta, o, ja widzę czasami w przymierzalni, fajne kobiety są mniej więcej w moim wieku i mierzy jakieś fajne rzeczy i ona nie chce nikogo udawać. Ona duchem jest po prostu młoda. Ona chce wyglądać ładnie i tak mieć te kilka lat młodziej się czuć, a nie robić siebie starszą panią tylko dlatego, że jest już tą trochę starszą panią. Więc kobiety kochane, przestańmy sobie obrzydzać, przestańmy sobie docinać, dopingujmy siebie. Ja zawsze mówię kumpeli jeszcze czasami, ty słuchaj, zmień sobie tu, kup sobie, a jakbyś sobie chciała to, koleżanka mówi kiedyś na wesele, nie, bo mam grube ręce, bo mam to, nie, bo takiej sukienki nie mogę. Ja mówię, ale chociaż ją zmierz. Byłyśmy, ona mi, chodź mi doradzisz. Ja mówię, ale chociaż ją zmierz, bo ty masz to w głowie, a skąd wiesz, jak ty ubierzesz tą sukienkę? Spróbuj jedną, drugą, trzecią, czwartą. Poczuj to, może z, z którą zarezonujesz, ale my sobie takie klapy dajemy, więc kochane kobiety, proszę was, nie hejtujmy się, nie krytykujmy się, a raczej mówmy sobie komplementy, podziwiajmy się Mówmy sobie właśnie fajne rzeczy, gratulujmy tym osobom, które są mimo wieku już powiedzmy starsze, ale duchem, osobowością, tym ubiorem dodają sobie tak, takiej lekkości tego seksapilu, tej kobiecości. Bo dokładnie tak, kobieto, masz być seksowna, seksapilem. Tak, masz być taka, bo jeżeli się nie czujesz taka, to będziesz stara, zgorzkniała, będziesz patrzyła na swoje pierwsze siwe włosy, na swoje zmarszczki i będziesz ciągle miała buzię, jakbyś ssała cytrynę. Jeżeli chcesz tego, proszę bardzo, ale nie broń innym żyć, nie broń innym kobietom się cieszyć i nie broń innym kobietom być młodym duchem do końca swoich dni. No to kocham Was, pozdrawiam kobiety i ja Was zawsze będę dopingować. Ja zawsze dopinguję ludzi, którzy kochają się, którzy mają partnerów, których miłość po prostu e, przyciąga jak magnes i lubią kobiety eleganckie, zadbane, lubią też seksapilem, bo inne nie wchodzą w grę. Bo my kobiety mamy to mieć w sobie i mamy to rozbudzać, a nie mamy to gasić, tłumić, zakrywać i się wstydzić tego. Broń Boże, po to jesteś kobietą, żeby to rozniecać. Więc kocham Was wszystkie kobiety, tulę do serca i niech ta energia, te słowa może trafią do Was. A jeszcze na koniec powiem, biegnij do lustra, każda z Was, ta, która jest na tak i ta, która jest na nie. Stań przed lustrem i spojrzyj w swoje oczy. I co tam widzisz? Co tam widzisz? Jaką kobietę w tym lustrze zobaczysz? Zamiast oglądać inne, krytykować, spójrz na siebie w tym momencie, w swoją twarz. Czy masz tam radość? Czy masz iskry w oczach? Czy masz uśmiech? Czy masz smutek, gorycz, traumę, zniechęcenie? Czy nie możesz patrzeć na siebie? Bo jeżeli nie możesz patrzeć na siebie, nigdy nie będziesz patrzyła na inne kobiety. Nigdy nie zauważysz w nich piękna. No to tyle, kocham Was. Buziaczki!